Dzień dobry, witamy już na 11 poranku i poniedziałkowej kawy z WaySun Foundation. Naszym gościem dzisiaj jest Zbyszek Knutelski, nasz ekspert od fotowoltaiki z Polski Południowej. Witam Cię, Zbyszku, witam wszystkich obserwujących.
Dzień dobry wszystkim. Tak jak już Piotr wcześniej powiedział, nazywam się Zbigniew Knutelski. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi miło uczestniczyć w porannej kawie z WaySun Foundation.
Zbyszku, może na początek powiedz kilka słów o Twoim doświadczeniu w branży, bo trochę lat już fotowoltaiką się zajmujesz.
Tak, oczywiście, Piotrek. Moja historia z fotowoltaiką zaczynała się w roku 2015. Jak wiemy, u nas w Polsce fotowoltaika raczkowała wtedy. Instalacje były o mocach paneli w granicach 250 W. Możemy teraz porównać, jak to wszystko ewoluowało w tym momencie. Wtedy 250 W to był taki standard modułów. Na obecną chwilę 500 W to już jest taka norma. Za chwileczkę pojawią się moduły 600 W. Co jeszcze jako ciekawostkę powiem, że moc elektrowni zainstalowanych w 2015 roku była 40 MW. Na obecną chwilę, na październik 2021 roku mamy 7 gigawatów mocy energetycznej, czyli 7000 megawattogodzin tych wszystkich instalacji. Czyli proszę sobie tutaj zauważyć, ile tej mocy przybyło za praktycznie, bo to był koniec roku, za praktycznie 6 lat, 5-6 lat. To jest prawie 175 razy więcej. Żeby tak zobrazować wszystkich.
No, skok gigantyczny.
Tak.
Skok gigantyczny, ale wspomniałeś tutaj o tym rosnącej mocy modułów fotowoltaicznych. Tak jak wspomniałeś, dawniej było to 250 W, dzisiaj takim standardem na rynku jest powiedzmy moduł o mocy 450-460 watopików. Wspomniałeś też o tym, że te moduły rosną, jeśli chodzi o ich moc. Oczywiście za mocą idzie też rozmiar wielkości samego produktu, ale ciekawostką na pewno jest to, że Hoymiles jako jeden z pierwszych producentów mikrofalowników przygotował rozwiązania dla tak dużych modułów i uśmiecham się pod nosem, bo dzisiaj mieliśmy wcześniej rozmowę naszą wewnętrzną firmową, z której wynikało, że dziś wjeżdżają do nas właśnie mikrofalowniki z linii HMS 2000 dedykowane modułom do mocy nawet 625 W, więc to na pewno ciekawa rzecz. Zbyszek, wspomniałeś o tym, jak się rozwinął rynek fotowoltaiki przez te lata, kiedy w nim jesteś.
Ale tak jak wspomnieliście, my jesteś ekspertem, rozmawiamy często i ty, i ja, i nasi koledzy i nasze koleżanki z firmy o tym z naszymi partnerami, czyli firmami, które sprzedają, instalują fotowoltaikę opartą na mikrofalownikach Hoymilesa. Powiedz mi, jakie najczęstsze pytania docierają do Ciebie właśnie od naszych partnerów biznesowych?
Jeżeli chodzi o naszych partnerów biznesowych, to możemy ich podzielić na trzy rodzaje. Partnerzy biznesowi, którzy wcześniej mieli do czynienia z Hoymalsami, partnerzy biznesowi, którzy w ogóle nie mieli do czynienia z Hoymalsami i partnerzy biznesowi, którzy na obecną chwilę naczytali się bardzo dużo lub dowiedzieli z takich, a nie innych źródeł. W związku z czym tutaj ci wszyscy są zainteresowani, ale niestety na obecną chwilę musimy ich posegregować. I tak jak ci operatorzy, ci instalatorzy, którzy mają możliwość już z Hoymalsami styczność, to mają takie pytania, że przede wszystkim jakie stosować zabezpieczenia, to jest podstawa. Następnymi rzeczami to jest jakie przewody stosować do tego wszystkiego, w jakiej długości, czy można rozłączać konektory, czy niestety nie można, czy traci się gwarancję, jeżeli chodzi o Hoymalsa. Ja jeszcze wspomnę, że Hoymals w 2015 roku zaczynał ekspansję na rynek amerykański i polski, czyli europejski, bo w Polsce jeszcze nie był w ogóle obecny. I my, jako tacy, którzy zajmują się Hoymalsami, jesteśmy prekursorami tej technologii. Wracając do instalatorów, to można powiedzieć tak, że część z nich jest już w stanie samodzielnie funkcjonować, a część z nich niestety musi się wspomagać naszym doradztwem i szkoleniami, które prowadzimy.
To prawda, to prawda. I tych szkoleń coraz więcej. Szkolenia prowadzimy zarówno w wersji online'owej dla takich grup ogólnopolskich, ale prowadzimy też takie szkolenia stacjonarnie u naszych partnerów biznesowych albo w naszym biurze, gdzie mamy fajną salę szkoleniową. Takich szkoleń odbywamy coraz więcej, ale Zbyszek, możesz się też pochwalić tym, że byłeś świadkiem jakby i brałeś czynny udział przy montażu pierwszych banków energii marki Alpha SS, które dystrybuujemy na polskim rynku. Czy jakieś spostrzeżenia, uwagi dotyczące tych nowych produktów, które wprowadzamy na rynek?
Tak, Piotrku, byłem świadkiem i uczestnikiem pierwszego montażu produktów, czyli magazynów energii firmy Alpha ESS, z czego jestem niezmiernie dumny i zadowolony, że ten temat udało się nam jako pierwszym realizować. Ekipa, która montowała magazyny energii Alpha ESS, wykazała się dużą elastycznością i sprawnością. Tutaj chcę zaznaczyć, że nie było to tak łatwe, jak się wygląda, ale nie było też aż tak strasznie skomplikowane. Ale co mogę powiedzieć? Produkty Alpha ESS na obecną chwilę mają zastosowanie również nie tylko przy mikrofalownikach, ale również mogą być stosowane przy innego rodzaju instalacjach fotowoltaicznych. Możemy również samodzielnie, niezależnie stosować produkty Alpha ESS i może to wszystko mieć duży, znaczące znaczenie <laughs> na naszym rynku fotowoltaicznym.
To prawda, to prawda. Rozwiązanie, które przygotowaliśmy, to jest rozwiązanie bardzo uniwersalne, dlatego że banki Alpha SS podłączamy po stronie prądu przemiennego, więc możemy je zastosować zarówno tam, gdzie są instalacje fotowoltaiczne oparte na mikrofalownikach, ale również tam, gdzie mamy instalacje fotowoltaiczne oparte na falownikach stringowych niehybrydowych, czyli jakieś takie instalacje sprzed 2, 3, 4 czy 5 lat, gdzie jeszcze mało kto myślał o magazynowaniu energii i o falownikach hybrydowych. Dobrze, myślę, że to na dzisiaj byłoby tyle. Bardzo dziękujemy Państwu za spotkanie. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące banków energii albo mikrofalowników Hoymileса, to oczywiście zapraszamy do ich zadawania. Można je zadawać pod tym filmem w pytaniach pod postem.
I my na pewno będziemy na to odpowiadali. Dzięki serdeczne, Zbyszku, za dzisiejszą rozmowę i do zobaczenia.
Dziękuję wszystkim, było mi bardzo miło uczestniczyć. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy. Do zobaczenia.
Do widzenia.